Witam wszystkich w kolejnym odcinku dotyczącym gry Risen 2. Właśnie nasz statek dobija do portu na wyspie piratów i będziemy podążać do fortu, gdzie znajdują się piraci.
A, wyglądasz niemal przekonująco. Inkwizycja znów cię wyrzuci, jeśli zobaczą cię w tym. Chodź, załoga wyszła. My też powinniśmy. Wątpię, żeby garnizon w Puerto Sacarico miał jakieś pojęcie o piratach. Ale może uda nam się zdobyć wskazówki do wytropienia ich kryjówki. Przygotujmy się do wyprawy. A, i jeszcze jedno. Następnym razem, kiedy powiesz kapitanowi, że może wyruszać, upewnij się, że jestem na statku.
Nie mogę doczekać się, aż założę normalne ciuchy.
Nie zrobisz tego. Wyrzuciłam je za burtę.
Co takiego?
Przecież sam nie chciałeś, żeby ktokolwiek wiedział, że należysz do inkwizycji.
Lubiłem to ubranie. To dziwnie pachnie.
No i teraz musimy podążać na górę statku w celu wydostania się ze statku, żeby po prostu zejść na ląd.
Posiadanie niewolników ułatwia życie.
A no tak, miło dać mojemu staremu krzyżowi odpocząć.
Stoi nasz kapitan statku.
Wkrótce.
A, pozbyłeś się munduru. Dobrze, dobrze. Mówiłem chłopakom, że musiałem karnie cię zwolnić. Za nieodpowiednie zachowanie. To nie do końca bezpodstawne wyjaśnienie, patrząc na ciebie. Teraz już nikt nie powiąże cię z inkwizycją. Jaki piękny dzień.
No i schodzimy na ląd. Teraz podążamy do pierwszego miasta.
Proszę, proszę, kogóż my tu mamy? Zazwyczaj zaglądają tu tylko żołnierze i robotnicy, ludzie, którzy ciężko pracują. Ale ty wyglądasz mi na bumelanta. Czego szukasz w Puerto Sacarico?
Pracy oczywiście.
Szukam tu jakiejś pracy.
Jeśli nie boisz się ciężko i uczciwie pracować, porozmawiaj z Pedrem. Jest na rynku, pilnuje tych swoich skrzyń. Słuchaj no, dam ci dobrą radę. To bardzo porządny port. I chcemy, aby dalej tak było. W najgorszym wypadku możesz zawsze uprawiać trzcinę cukrową razem z niewolnikami. Ale jeśli zaleziesz mi za skórę, to wtrącę cię do wieży. Obecnie jest tam tylko jeden gość, więc na pewno znajdzie się miejsce dla jeszcze jednego przybłędy. Rozumiemy się?
Tak mi się wydaje.
No i po miłej rozmowie ze strażnikiem wchodzimy do miasta.
Trochę musimy się porozglądać.
26, 27, 29. Co?
Zapomniałeś o 28.
Mam własny system, nie mieszaj mi.
Przepraszam, przeszkodziłem?
Tak, ale w niczym ważnym. Upewniam się tylko, czy ci bogacze z kaldery mają czym posłodzić herbatę. To nienormalne. Świat się wali. A my martwimy się o każdy grosz i o nasze zyski. Szukasz tu pracy?
Chciałbym zarobić trochę złota.
Zawsze znajdzie się tu jakaś praca.
Co mam zrobić, żeby się do niej zgłosić?
Pogadaj z Osoriem. On tu się zajmuje takimi sprawami. Znajdziesz go w kuchni, w małym domku przy placu.
Muszę już iść.
W porządku. Na czym stanąłem?
29.
29.
Kontynuując, 29, 30, 31.
Pański raport, poruczniku.
Obawiam się, że tym razem dostawa jest nieco mniejsza.
No i pochodzimy trochę po budynkach, zobaczymy,
Mniejsza? O ile?
Wynoś się stąd! Kilku skrzyń brakuje.
kto gdzie jest.
Jak to brakuje?
Właśnie tak. Nie próbuj niczego innego.
Piraci musieli wkraść się w nocy.
Proszę, proszę, kogo my tu mamy?
<laughs> To ten brudny żul.
Nawet wygląda jak żul.
Chyba o nas mówią.
Wiesz, co zrobił?
O.
Piraci musieli wkraść się w nocy do magazynu.
Ale nocą
Gdzieś trochę błądzimy, no ale w zasadzie to jest gra RPG, więc na tym polega, żeby chodzić, szukać, błądzić i wykonywać misje.
Podążamy teraz do kucharza, ale najpierw zbierzemy trochę zapasów żywnościowych. Nigdy nie wiadomo, co nas później czeka, a lepiej mieć zapasy, jak ich nie mieć. Ten kucharz chyba znajduje się w tym małym domku.
Komendant nic nie mówił. Chyba zrobił coś okropnego.
Niech to szlag. Karmię całe towarzystwo, a co dostaję w zamian? Pieprzyć to, powiadam.
Jest tu jakaś praca?
Wreszcie ktoś zapytał. Chcesz zarobić 200 sztuk złota? Umiesz gotować?
Nie.
Ach, tyle na początek wystarczy. Przydasz mi się jako posłaniec, ale i tak będę potrzebował pomocy w kuchni. A twoja dziewczyna? Wygląda na taką, co zna się na kuchni.
A ty wyglądasz jak stary dziwak, który prosi się o kopniaka w jaja.
Ostro.
To chyba znaczy nie.
Tak więc nie mam pracy. Dla obojga.
Chyba zrobił coś.
Co do spraw kuchennych...
Nie ma o czym gadać.
Dobra dziewczynka.
Powiedz to jeszcze raz, a stracisz drugie oko.
Potrzebujesz grogu. Jak dowiemy się, gdzie Stalowobrody zakopał swój skarb?
Bardzo łatwo. W ten sam sposób, w jaki skłania się innych do mówienia. Nie tak! Chodziło mi o rum. Po którymś kieliszku wyśpiewa nam, gdzie go ukrył.
Chyba zrobił coś okropnego tej Chyba...
Co do spraw kuchennych...
Po moim trupie. Albo twoim.
Tylko przez jeden dzień.
Więc zaoferowałeś moje usługi, ale swoich już nie?
No cóż, ja jestem... A ty jesteś...
Istnieje określenie na facetów takich jak ty. I nie jest to kapitan.
Moglibyśmy zrobić użytek ze złota.
My? Mam wykonać całą pracę, a ty weźmiesz za nią zapłatę, co?
Mogę pomóc załatwić dostawy z miasta.
O, a może wybierzesz dla mnie jakiś nowy strój właściwy dla innych usług, do których zechcesz mnie wynająć?
Ostra dziunia z niej.
Teraz jeszcze nie dam rady tego zrobić. Dobra dziewczynka.
Powiedz to jeszcze raz, a stracisz drugie oko.
Chyba zrobił coś okropnego.
Co do tej pracy...
O, zmieniłeś zdanie?
Jeszcze nie.
Dlaczego wciąż rozmawiamy?
Nie wygadam się z tym kucharzem.
Chyba zrobił coś okropnego tej swojej dziewczynie.
Idziemy więc dalej.
Co za świnia. A, chodź.
Ale nocą stoją tam strażnicy, prawda? Co?
Pewnie chcesz porozmawiać z więźniem?
Co tu robi ten więzień?
Wysłaliśmy go na pola z Molukasami. Ale Riley stwierdził, że będzie sprawiał kłopoty. Więc przez parę dni będzie się dusił w wieży.
Pogadajmy więc z więźniem trochę. Zobaczymy, co ma nam do powiedzenia.
Ten drań zwinął wszystkie moje rzeczy. Sprzedał już moją czerwoną chustkę. Widziałem swoje buty przed łóżkiem jakiegoś pacana w koszarach. A mój kolczyk z czarną perłą zatrzymał dla siebie. Ha, widać nie tylko ja mam pecha, co? Kolesie z inkwizycji cię wyrzucili.
Mamy z inkwizycją sprzeczne interesy.
A, czyli ciebie też wyrzucili.
Mniej więcej.
A, jesteś więc jednym z nas, bracie. Co teraz zrobisz?
Nie wiem. Dołączyć do piratów?
Piraci, tak? Dam ci pewną radę. Wśród piratów jest ktoś, kto może dać ci wytrych. Zdobądź go i przynieś tutaj, a pokażę ci, jak go używać.
Dobrze.
Udaj się do kryjówki piratów i znajdź kowala o nazwisku Stone. Jest mi winien przysługę, więc da ci go za darmo, jeśli dowie się, że to ja cię przysłałem.
Jak mam to udowodnić?
Zanieś mu coś mojego, moją chustkę albo czarną perłę.
Skąd wezmę perłę?
Wiesz, jak okradać ludzi? W porządku. Wiem wszystko o tym fachu.
Możesz uczynić mnie lepszym złodziejem?
Za złoto? Pff, jasne.
Tutaj nastąpiło małe niedopracowanie gry, ponieważ więzień chce od nas złota, a przecież przebywa w więzieniu.
A może jednak nie. Możemy dokończyć później? Muszę już lecieć.
Zaczekaj. Nie napiłbyś się ze mną grogu? Te dranie każą mi pracować o suchym pysku.
Na zdrowie.
O, jesteś zbawcą.
Popatrzymy jeszcze sobie właśnie ekwipunek i tak dalej, bo jeszcze do końca nie łapię, o co w tym chodzi. No a teraz półnagim bohaterem podążamy w dalszą drogę do fortu piratów, czy też do miejsca przebywania piratów. Przed nami jest jakaś wieża i ktoś tam chodzi. Po drodze oczywiście zbieramy wszystko, na co się natkniemy. Teraz podchodzimy porozmawiać z tym typem.
Kim jesteś? Nie widziałem cię tu wcześniej.
Przypłynąłem łódką.
Dobra rada. Jeśli zmierzasz na wschód, omiń dolinę w dżungli. Tamtą jaskinią dostaniesz się do przesmyku w górach. To bezpieczniejsza droga.
Powiedz mi coś o tym przesmyku.
Wejdź do tej jaskini i podążaj ścieżką. Nie idź za daleko, gdy dotrzesz do wzgórz. Przejdź przez most. Kryjówka piratów jest gdzieś po drugiej stronie wyspy. Tylko nie idź na północ.
Co jest na północ?
Raz wyruszyliśmy grupą na zwiady w tamtą stronę, gdy nagle to cholerstwo wyłoniło się z jaskiń. Nie wiem dokładnie, co to było, ale chwyciło jednego z moich towarzyszy. Reszta uciekała, jakby płonęły im tyłki. Radzę ci dobrze, nie idź na północ.
Dlaczego dżungla jest tak niebezpieczna?
Chyba dopiero co wysiadłeś ze statku, mam rację? Zacznijmy od tego, że są tam jaguary. Nie mówiąc o zbiegłych niewolnikach, którzy chętnie obedrą cię ze skóry. Widziałem raz jednego z nich na skraju dżungli. Miał na sobie barwy wojenne. Mógłbym za nim gonić, gdybym chciał, ale wiedziałem, jacy oni są. Próbował zapędzić mnie w pułapkę. Przebiegły brudas.
No i posłuchamy rady tego kolesia i pójdziemy krótszą, bezpieczniejszą drogą. Czy też dłuższą, sam już nie wiem, co on tam mówił. No ale pójdziemy przez tą właśnie jaskinię, bo nasz bohater jest półnagi i jeszcze pewnie za słaby do walczenia z przeróżnymi dzikimi zwierzętami, więc rozsądek w tym momencie musi zwyciężyć.
Potrzebuję kilofa.
Jakiś zwierz przed nami. Zobaczymy, jak nam pójdzie z nim. Guziec. Coś nasz guziec trochę przyblokował i udało się go właśnie wykończyć. Skrzyneczka. Otwieramy, zabieramy wszystko. Jeszcze może wróćmy do naszego guźca.
Okej, mamy surowe mięso, które później pewnie będziemy mogli usmażyć, więc podążamy dalej. Tak jak wcześniej, zbierając wszystko po drodze. Jakieś małpy. Zapiszemy może grę, żeby nie było później niespodzianek, że utracimy po prostu jakiś obszar przejścia gry. No i musimy niestety walczyć. Małpy nie da się wypatroszyć, więc idziemy dalej.
Mam cię.
No i chyba ta bestia jest dla nas za silna. No i dostaliśmy. Wczytujemy grę, jeszcze raz spróbujemy naszych sił.
Nie jesteś sam.
Puścimy kobietę jako pierwszą. Ale i chyba nasza dziewczyna nic nam nie pomoże.
No i ominiemy te miejsce, tą jaskinię i podążamy tą drogą, bo nie zdołamy pokonać tego potwora. Marnujemy tylko niepotrzebny czas.
Nie jesteś sam.
Tutaj widzimy przed sobą jakieś termity. No i znowu będzie walka. Żeby oddać strzał z pistoletu, musimy kliknąć klawisz E. Nie ma funkcji celownika, po prostu oddajemy strzał klikając klawisz E. Jeżeli jesteśmy blisko przeciwnika, trafiamy go, a jeżeli nie, to po prostu wyświetla nam się napis podczas walki, że nie trafiliśmy go poprzez napis pudło. A przed nami chyba kryjówka właśnie piratów. Zapiszemy grę, bo nigdy nic nie wiadomo. No i podążamy.
Tutaj jeszcze trochę walczymy, żeby zdobyć trochę chwały, bo później przyda się w ulepszeniu jakichś tam umiejętności naszego bohatera, co sprowadza się po prostu do łatwiejszej, późniejszej rozgrywki.
Ej, ty! Gdzie się wybierasz?
Do obozu piratów. To gdzieś tutaj?
Zaraz, zaraz. Mówiłeś, że jesteś z Puerto Zacarico. Jesteś z Inkwizycji, czy coś?
Raczej czy coś. Kiedyś byłem, dopóki mnie nie wyrzucili.
A, tak mówisz. Skąd mogę wiedzieć, że nie jesteś szpiegiem?
Myślisz, że jest tam coś, o czym szpieg inkwizycji by jeszcze nie wiedział?
Że my, piraci, nie mamy sekretów?
Na przykład?
Że jako pierwszy raz gram w tą grę, to po prostu przy dialogach długo się
Na przykład tam jest.
A, to faktycznie sekret.
zastanawiam.
A, czemu mam ci wierzyć?
Podróżuję z Patty, córką Stalowobrodego.
Stalowobrody ma wiele córek.
To kiepski pomysł.
Nie mam umiejętności zastraszania ani złotousty,
Myślisz, że jego córka zadawałaby się ze szpiegiem?
Wiem tylko, że zadaje się z różnymi typami.
więc raczej go nie przekonam.
Musisz mi zaufać.
Komuś, kto tak wygląda? Bez szans.
Ech, znajdziemy inną drogę.
Naprawdę?
No i to by było na tyle w tym odcinku.
Nadal nie chcesz mnie wpuścić?
Pozbywanie się takich jak ty to moja praca.
Nie udało mi się go przekonać. Mam nadzieję, że znajdziemy inną drogę do kryjówki piratów. A na dzisiaj dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć.